Czołem. Witajcie, moi drodzy. E, dzisiaj znowu podcast. Może najpierw powiem wam, gdzie jestem. W tej chwili jestem na pięknej, rozświetlonej polanie w lesie. No, polana się wytworzyła niestety przez e, wycinkę. No ale dzięki temu jestem w stanie sobie coś tutaj e, urobić z tego, z tych resztek, z tego leżącego drzewa, żeby było czym się ogrzać. No i teraz sobie właśnie tak powiedzmy spaceruję, patrzę, gdzie jest jakieś leżące, liściaste drzewko, które przy okazji zostało położone, przy okazji tej wycinki. No ale dzisiaj jakby druga część tego podcastu o przyszłości e, motocyklizmu, a przede wszystkim dzisiaj skupimy się na produkcji motocykli, produkcji motocykli nowych. A więc, no, Europa jest przerażona tym, powiedzmy, tą inwazją chińską, ale wydaje mi się, że hmm, no, ja wiem, mo- możemy być przerażeni czymś nagłym, prawda? Natomiast e, to nie jest, myślę, nic nagłego, chociaż rzeczywiście dynamicznie z roku na rok się to działa, ale ja mówiłem o tym chociażby moim znajomym i kolegom ładnych kilka lat temu, to po prostu ciągle nie dowierzali, że to nastąpi. Nastąpiło to w około, powiedzmy, pięciu lat i z roku na rok właśnie coraz to przyspieszało. E, zacznijmy od tego, gdzie produkujemy motocykle. No, możecie powiedzieć na całym świecie. No właśnie, a w tej chwili już nie. Myślę, że już większość tych motocykli jest wyprodukowane właśnie gdzieś tam w okolicach Azji. Nie tylko w Chinach, nie tylko w Indiach, to jeszcze jest tam Indonezja i tak dalej. Mm, tych krajów, które nawet nie jestem w stanie a, ich wymienić. Natomiast tam są ulokowane bardzo duże, poważne fabryki motocyklowe. Również Harley'a Davidsona, ponieważ wszystkie Harley'e na, na Azję i na Europę są produkowane tam. A więc, no a więc, a więc taki Harley też jest azjatyckim motocyklem. No, nazywajmy to po imieniu, podobnie Triumph. Ale teraz powiedzmy, e, skupmy się jeszcze na innych rzeczach. No, pokazuje się nam w mediach, że tam na przykład K T M jakieś problemy przechodzi. Kochani, nie sądzę, żeby to przechodziły jakieś tam problemy. Po prostu jakby to jest naturalna siła rzeczy, że kapitał, któremu tutaj nic złego się tam wielce nie dzieje, on po prostu przenosi produkcję Czasami robiąc przy okazji jakieś tam szopki, być może być jakieś tam wyciągnąć jeszcze publiczne pieniądze na, wiecie, rozgonienie tego towarzystwa, czyli tam, wiecie, danie im jakichś tam odpraw, coś tego, jakieś programy i tak dalej. Może po to cała ta szopka. Natomiast kapitał już dawno był przygotowany, nie tak jak moi koledzy, na to, co się będzie działo i przenosił tą produkcję do Azji. Po prostu przenosił tam swoje, swoje kapitały, swoje wpływy i stamtąd czerpie korzyści, ponieważ do wyprodukowania motocykla potrzebujemy przede wszystkim tanią energię, czego Europa no, ma, z czym ma problemy, prawda? Odkąd e, dała się wciągnąć, no, dzięki, prawda, Amerykanom i Anglosasom. Zobaczcie, <laughs> Anglosasy z Wysp Brytyjskich. Pamiętacie, jak wychodzili z Unii Europejskiej? A ja mówiłem, oni coś wiedzą. Oni coś wiedzą. No i wiedzieli. O to właśnie chodziło, jakby, żeby po trupie Europy Stany Zjednoczone no, tak szybko nie zatonęły. No, chodzi o to, że Stany Zjednoczone chcą dostarczyć Europie czegokolwiek, czegokolwiek i drogo, a nie żeby Europa robiła biznes bezpośrednio ze Wschodem i z Azją, co bardzo dobrze już się przecież działo. No i w tej chwili, więc kapitał wiedział o tym, co się szykuje i przenosił tą produkcję do Azji. Dlaczego? Dlatego, że ma tam tanią energię. Nie chodzi bynajmniej o tanią siłę roboczą, ponieważ Azja się bogaci, natomiast w Europie taniej siły roboczej jest wpierony, nie tylko w Polsce, no ale wiemy, że mamy przecież masę nowych, prawda, no nie wiem jak ich nazwać, no nowych przybyszów, którzy taką siłą tanią, a nawet bardzo tanią siłą roboczą przecież są. Więc nie chodzi o tanią siłę roboczą, chodzi o energię, która w Europie jest droga i e, no przynajmniej w Polsce zanosi się, że będzie jeszcze droższa, zwłaszcza jak <laughs> będzie oparta na, na wiatrakach i, i kaprysach tego, czy wiatr będzie wiał, czy też nie będzie wiał. Druga sprawa, która jest potrzebna do produkcji, słuchajcie, no mm, lokujemy produkcję tam, gdzie jest blisko sprzedaż, tak? Bo po co korzystać y, z usług, prawda, y, anglosasów szeroko pojętych, y, którzy tam powiedzmy, że mają te pirackie sprawy ogarnięte i oni są odpowiedzialni, no, odpowiedzialni za transport po morzach. Na tym im przecież zależało, żeby te nitki po, po kontynencie przerwać, stąd mamy ten cały czas burdel tam i rozgrywki na dalekiej Ukrainie. Więc po co mamy po morzach oddawać po prostu, mm, zarobić tym piratom yy, i, i w tych kontenerach to ciągnąć? I mam na myśli piratów nie z Somalii, tylko po prostu tych piratów, którzy, którzy jakby właśnie mają, e, mają, e, jak to się mówi? Mm, no na ten fracht jakby monopol, tak? E, więc należy produkcję uruchomić jak najbliżej największych rynków sprzedaży, a tymi rynkami nie jest Europa, bo to po prostu są promile tego, co się sprzedaje w Azji. To jest właśnie Azja, czyli produkujemy, możemy tam, tam to wyprodukować na miejscu i tam to możemy sprzedać. Do Europy będzie docierać tylko jakiś tam naprawdę niewielki fragmencik tej produkcji, nie najwyższych lotów nigdy, ponieważ chodzi o to, że to musi być właśnie zawsze tam umiarkowanej ceny, ponieważ Europejczyka na to raz nie będzie stać, yy, powiedzmy w większych ilościach, tak, to zawsze tam będą jakieś jednostki, jakieś powiedzmy kapo dobrze wynagradzani, którzy sobie tam coś luksusowego będą mogli kupić. Ale przede wszystkim na rynek europejski to będzie tam promil. To wiecie, wyobraźcie sobie taką Afrykę. Co się na przykład tam do Afryki importowało, tak? No na przykład, no to na co ludzi tam ewentualnie po niektórych było stać. Natomiast ilość marek, na przykład yy, jeśli chodzi o branżę yy, właśnie motoryzacyjną szeroko pojętą, to jeśli chodzi o samochody, to już jest trudno wymienić, ile tam jest marek niedostępnych na rynkach europejskich. Właśnie na rynkach europejskich wcale nie są dostępne te, które są w Chinach najbardziej cenione i uważane za luksusowe. Dlatego, że po prostu Chińczycy już dojrzeli do tego, że jeśli ich stać na luksusowy pojazd, to wcale nie kupują pojazdu yy, marki tam Audi, B M W, Mercedes, ponieważ w tej chwili już yy, kwestie yy, technologiczne, one są na wyższym poziomie przy tych chińskich e, pojazdach. Podobnie rzeczy się będą miały z motocyklami. Już wiemy, że Chińczycy na rynku jakby tam lokalnym mogą się na przykład cieszyć z motocykli, które weszły do wielkoseryjnej produkcji, jak na przykład yy, yy, ośmiocylindrowy yy, motocykl, który tak zewnętrznie wygląda, jak wiecie, jak hybryda Yamahy Ventury z, z Goldwingiem, ale on naprawdę ma ośmiocylindrowy silnik, który pracuje jak należy w układzie flat, czyli takim płaskim bokserze lub ala bokserze, w zależności jak tam są te, te, te wykorbienia. Jeszcze w to z technicznego punktu widzenia nie wniknąłem, ale Taka jest że jeśli chodzi o produkcję, jest już wszystko, jest już wszystko i jest to na miejscu. Nie wiem, czy to będzie teraz słychać, bo mi upadł właśnie mikrofon z telefonem, ale, ale może będzie. Kochani, na koniec jeszcze powiem Wam i myślę, że w następnym odcinku, gdzie będzie już z obrazem, pokażę Wam, co mnie naprawdę, że tak powiem nieładnie zajarało z chińskich nowości. Co prawda to jest nowość jeszcze z zeszłego roku, ale no niestety na europejskim rynku tego motocykla nie ma.
With neo-retro styling, high-tech features, and most notably a five hundred c c inline four-cylinder engine, making around seventy-eight horsepower with a claimed top speed of two hundred ten kilometers per hour.
Natomiast obserwując y, włoskie y, jakieś tam portale na Facebooku lub y, przeglądając prasę y, włoską motocyklową, widzę, że Włosi też są zajarani na ten motocykl i mam tu na myśli Wuma pięćset, y, który jest no przepięknym motocyklem.
The five hundred S R Boom also features dual air intakes with round L E D daytime running lights, aero winglets, bar end mirrors, T F T display, K Y B suspension, and dual undertail exhausts, all with a curb weight of one hundred ninety-five kilograms.
Jest przepięknym motocyklem, dlatego że e, jakby nawiązuje stylistycznie do takich, wiecie, motocykli e, sportowych e, końca lat e, osiemdziesiątych. Wiecie, takie niby podwójne lampy, ale to jest tam w technologii L E D. Dodatkowo w środku tych lamp jest jakby, to jest tak naprawdę tunel wlotu do airboxa. No ale wygląda bardzo klasycznie, a przy tym jednak wygląda niesamowicie nowocześnie. No i najciekawsze z mojego punktu widzenia to jest czterocylindrowy silnik yy, i przy niewielkiej pojemności. Z czym to się wiąże? Kochani, wiąże się to przede wszystkim, że motocykl ten będzie niesamowicie lekki. Yy, no, wiadomo, że to nie będzie jakaś tam waga piórkowa, jak mieliśmy kiedyś te w dwusuwach, prawda, sportowe motocykle. To nie będzie to, natomiast będzie wystarczająco lekki. No, dajmy na to, że będzie to yy, tam rzędu, wiecie, mniej, mniej niż, no, no, no po prostu jak taka pięćsetka, pięćsetka tam jakaś, nie? Motocykl tej wagi prowadzi się naprawdę z reguły świetnie, jak, jak, jak rowerek, nie, nie szarpiemy się z tym w mieście. Natomiast ten czterocylindrowy silnik przy małej pojemności ma niesamowitą lekkość wtedy wkręcania się na wysokie obroty, czyli mamy wtedy to, co najlepsze z czterocylindrowych silników, to jest no ta orgia obrotów. Wiadomo, ktoś może mi powiedzieć, wiesz co, ale jednak jak były tam tysiąc trzysta w czterech garach, prawda, no to to było to, był ten moment.
Jeśli ktoś chce moment, no to są inne silniki, powiedzmy, yy, chociażby trzycylindrowe, czy jakieś tam fałki. One wtedy mają stosunkowo jakby wysoki moment przy niższych obrotach. Natomiast yy, przy za dużej pojemności, według yy, mnie, przy za dużych pojemnościach czterocylindrowych, no to mamy zaletę elastyczności niesamowitej, ale motocykl staje się wtedy takim, takim troszeczkę takim tramwajem. Po prostu jest ograbiany wtedy, wtedy z tych emocji, prawda? Jeśli przy czterocylindrowcu będziemy chcieli bez problemu z pojemnością uzyskać tą, tą elastyczność, no to niestety będzie to się trochę zachowywało, jak wiecie, jak taki, taki, jak taki no, ciągnik siodłowy, który ma niesamowity moment obrotowy, ale, ale, ale nic się wtedy nie dzieje. To po prostu przyspiesza jak jakiś tam tramwaj, a nic się nie dzieje. Natomiast tutaj będziemy musieli go pewnie kręcić, ale mała pojemność, wiecie, to są również małe yy, masy wirujące w tym silniku, yy, będą sprawiały, że on po prostu będzie się chętnie wkręcał na te wysokie obroty i będziemy mieli z tego masę frajdy. Jednocześnie moc cały czas będzie tam yy, w wystarczających tam okolicach, yy, około tam stu koni yy, mechanicznych. Przy tej niewielkiej wadze jest to po prostu taki naprawdę złoty środek na fan z jazdy, yy, z takiej sportowej jazdy motocyklem po krętych drogach, po wąskich, jak również w mieście. Jeśli mi się uda, no to przebitki z tego e, motocykla właśnie w tej chwili zobaczycie na, na ekranie, a jeśli nie, to, to zamieścimy w następnym, e, kochani, wejściu, w następnym vlogu, być może z moją gębą gadającą. Zobaczymy, tylko to wtedy więcej pamięci i więcej się też czasu potem renderuje. Kochani, to na tyle, bo muszę się zająć tutaj robotą w tym lesie, a nie tylko łażeniem. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. No i obserwujemy świat dalej, bo żyjemy w bardzo ciekawych czasach. Pamiętajcie, pokój za wszelką cenę, żadna wojna nie jest nasza. No i chcielibyśmy tylko właśnie, żebyśmy mogli jeździć na motocyklach i mm, no i pamiętajcie, nie dajmy się, nie dajmy się tym, żeby nam po prostu tą frajdę zabrali. Nie możemy godzić się na żadne właśnie durne przepisy, jak teraz tam gdzieś były te propozycje, żeby właśnie te kary wprowadzić za brak e, przeglądu. My, motocykliści, wiemy, że mamy sprzęty, które czasami stoją w garażu i latami nabierają po prostu e, czasu do tego, żeby, żeby znowu mogły wyjechać na, na drogi. Nie możemy być z tego powodu. Już i tak jesteśmy tym wymogiem O C bardzo łojeni, więc nie możemy się zgodzić na te przeglądy. W żadnym wypadku, kochani.
A teraz właśnie wziąłem kawałek sobie drzewa i musiałem się wy- wyładować, tak jak tam zalecają psycholodzy. O właśnie, muszę się wyładować uderzając tym kawałkiem drzewa w drugi kawałek drzewa, oczywiście leżącego, bo, bo żyjące drzewo musimy szanować. Trzymajcie się, kochani, jeszcze raz. Do usłyszenia. Hej!